Dobry wieczór, kochani. Dzień dobry dla tych, co w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych. <clears throat> Kochani, na potrzebę obecnej sytuacji stworzyłem wiersz przed jakimiś 5 minutami, który chciałbym wam zarecytować, ponieważ odnosi się on bardzo dobrze do naszych czasów. Wiersz nosi tytuł Korona. Wiadomo, jeżeli ten wiersz będzie wam się podobał i moje przedstawienie, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Nic to nie kosztuje, a ja mam parcie na szkło, gdyż chciałbym zarobić 1 000 000 dolarów australijskich. Kochani, zaczynamy. Na koronę nie ma bata, wciąż w powietrzu Franca lata i na dupie siedzieć każą. Ja nie będę się powtarzał, już siedzę w klopie z twarzą. Siorbiąc wodę, ciągle marząc o wolności, co zabrali, niech ich szlag by się obsrali. Ja wam mówię, już mam w czubie i po trosze już się gubię. Więc te wszystkie ich zakazy będę łamał, wyjdę z bazy. Teraz rząd nam zakazuje, zresztą w rządzie same wuje. Każą nosić dziwne stroje, ale ja już się nie boję. Także pozdrawiam was. Tak jak mówię, jeżeli wiersz się podoba, to zapraszam do subskrybowania. Kocham was, kochani. Peace, love and rock and roll. Do usłyszenia i do zobaczenia.